Hej, siemanko! Dzisiaj w segmencie rozrywkowym opowiemy Wam z Aleksem o dwóch bardzo fajnych naszym zdaniem serialach. Pierwszy z nich chronologicznie to The Arrow.
The Arrow jest nagrywany od 2012 roku. Kolejne sezony są kontynuowane. Teraz mamy sezon trzeci. Koło piątego odcinka na pewno wy będziecie oglądali to, jak już będzie odcinek kolejny, być może szósty, być może siódmy nawet. Arrow opowiada historię syna bardzo bogatej rodziny ze Starling City, Oliver Queen.
Nie bardzo wie, co zrobić ze swoim życiem. Jego rodzice są właścicielami największej chyba firmy w Starling City, mianowicie Queen Consolidated. Generalnie Oliver Queen żyje bardzo swobodnie. Skupia się jego życie wokół imprezowania, dziewczyn, zabawy, trwonienia pieniędzy rodziców.
Cały serial, cała jakby fabuła tego wszystkiego rozpoczyna się w momencie, gdy Oliver zostaje odnaleziony po tam kilku latach, kiedy był uznany za nieżywego. Stało się to dlatego, że z ojcem wybrał się na rejs swoim jachtem. No, oczywiście kto nie ma jachtu. Wybrali się no właśnie na ten rejs. Tam była jakaś katastrofa z tym jachtem, oni przeżyli, byli na jakiejś łódce, ojciec się zabił, bla bla bla. W każdym razie uznano, że Oliver nie żyje, no i powraca do żywych.
Jest wykoksowany, generalnie ma ochotę pomóc temu miastu, gdyż je bardzo kocha. Jak się okazuje, oczywiście miasto trawi przestępczość, źli ludzie, ludzie, którzy produkują jakieś narkotyki niebezpieczne, więc postanawia, że będzie bojownikiem dla dobra tego miasta.
Postanawia zostać superbohaterem. Nazywa się Zielona Strzała. Jest to postać z komiksów DC. Oczywiście ma pewnych współpracowników, tak to chyba bym nazwał. Jest to John Diggle, Felicity Smoak, no i potem się pojawiają też kolejni, różni tam, ale to jest oczywiście spowodowane różnymi zagraniami w fabule, także od samego początku jest John Diggle, który był jego ochroniarzem. Serial jest to jedyny serial, który ja przynajmniej kojarzę, przynajmniej lubię, czyli jest dobrze wyprodukowany, który traktuje o superbohaterach. Mamy pełno akcji, mamy naprawdę hollywoodzkie efekty, co jest bardzo miłe dla oka, po prostu dobrze się ogląda, bo nie jest to taka, nie jest to nudna rozrywka, to jest bardzo fajnie się wieczorem położyć i obejrzeć.
W pewnym momencie w serialu The Arrow pojawia się Barry Allen. Barry Allen, jak się później dowiadujemy, jest z Central City, czyli sąsiedniego miasta trochę oddalonego od Starling City. I w wyniku wybuchu jakiegoś akceleratora cząsteczek w największym, najbardziej zaawansowanym laboratorium w Central City To wszystko wybucha, bum, bum, bum. Do tego jeszcze nałożyła się na to jakieś złe warunki pogodowe. Trafił w niego piorun i tak właśnie stał się najszybszym człowiekiem na świecie.
No i powstał kolejny serial, tym razem właśnie nazywający się The Flash i mówi właśnie o tym superbohaterze. Arrow też się tam pojawia, ponieważ te dwie historie są ze sobą powiązane. Arrow w kilku odcinkach się pojawia. No i The Flash jest dość świeżym serialem, teraz mamy 5 odcinków, czyli tak jak już wcześniej mówiłem, u Was będzie to już trochę więcej odcinków. Serial jest równie ciekawy. W zasadzie bym zaryzykował stwierdzenie, że trochę lepszy niż Arrow. No może chociażby dlatego, że Flash jest szybki i to jest genialna moc, a nie jakieś tam strzelanie strzałami. Każdy umie strzelać strzałami. Tak, znaczy ja nie wiem, czy ja umiem. Chwila. Nie no, chyba umiem. Dałbym radę w każdym razie. No chyba tam łuk to jakiś kijek, jakieś coś.
Polecamy Wam oba te seriale. Jeżeli tak naprawdę macie ochotę, obejrzyjcie je oba, co zresztą polecamy. Ale jeżeli jesteście po prostu zwolennikami genialnie skonstruowanej fabuły, dużej ilości akcji, to zdecydowanie polecamy serial Arrow. Natomiast jeżeli bardziej stawiacie na wodotryski, fajne efekty, całkiem ciekawą fabułę i również bardzo, bardzo dużo akcji, no to chyba troszkę lepszym serialem będzie dla Was Arrow. Ale oczywiście sprawdźcie oba, jeżeli macie ochotę i czas. Piszcie w komentarzach, jak się Wam podobają te seriale, jakie są Wasze odczucia.
Także co? Widzimy się jutro w segmencie hashtag miejsca.
Na razie, cześć.